Lalilu przedstawia casting na program Czego nie nosić? Dziewczyna spacerowała sobie ulicami. Nigdzie mi się nie spieszy. Może kupię sobie kawę? To wtedy słynna stylistka Charlize Banks ją zauważyła. Wygląda ciekawie. To właśnie wtedy szukaliśmy gwiazdy naszego nowego programu. I pomyślałam sobie, tak, to ona. Przepraszam, czy możemy chwilę porozmawiać? Odwracam się i widzę Charlize Banks. Nie mogłam uwierzyć własnym oczom. Chciałabym zaprosić cię do naszego programu Czego nie nosić. Co myślisz? Widziałam kilka odcinków. Jesteś prawdziwą profesjonalistką. Z przyjemnością. Kochani, kręcimy! Jak mogłam odmówić? To szansa 1 na milion. Byłam zdenerwowana, ale też podekscytowana. Ekipa filmowa już tu jest. Lara, kamera gotowa? Tak! Akcja! Znaleźliśmy nową bohaterkę do nowego odcinka. Ma przed sobą długą drogę, ale Charlize Banks wierzy, że potrafi wszystko. Chciałabym być osobiście odpowiedzialna za tę dziewczynę. Nie wierzę, co mi się przytrafiło. Poszłam tylko po kawę, a teraz jestem tutaj. Cóż, jestem gotowa na wszystko. To będzie niesamowita transformacja. Włączamy dźwięk i zaczynamy. Wiki idzie z ekipą do miejsca, w którym pozbędą się jej starych ubrań. Zrób kosz na stare ciuchy. Potrzebujemy plastikowego kubka z pokrywką. Pomaluj kosz na liliowo. Wytnij okrągły otwór w nakrętce. Pomaluj ją liliową farbą akrylową. Zrób szablon. Nanieś przezroczysty lakier i posyp go brokatem. Pokrywka też musi błyszczeć. Kosz jest gotowy. Zobaczmy, ile zmieści się w nim rzeczy. Wiki, tu jest przebieralnia. Jeszcze nie wie o koszu. Wiedziałam, że Wiki będzie w szoku. Na razie załóż jedwabny szlafrok. Okej, chwileczkę. To, co się stało teraz, <gasps> to była prawdziwa niespodzianka. Ale chciałam wiedzieć, co będzie dalej. Wiki poszła przebrać się za ścianę. Kiedy skończyła, Charlize miała dla niej cały wieszak z ciuchami. Widzę, że jesteś gotowa. Przejrzyjmy twoją szafę. Jeans, syntetyczne materiały, wełna. Te tkaniny do siebie nie pasują. Nie polecam noszenia ich razem. Musisz je wszystkie wyrzucić. Cóż, zazwyczaj zakładam to, co pierwsze znajdę rano w szafie. A to moja ulubiona sukienka.
What?
Uwierz mi, będziesz miała dużo lepsze ciuchy.
Tę sukienkę zostawimy w przeszłości, a ty musisz zrobić krok naprzód. Ale jest taka wygodna. Nasz werdykt to wyrzuć to. Ale kiedy zaczęłam oglądać materiał, coś zauważyłam. Nie uwierzysz. Co? Wiki zabrała sukienkę? Tak, wzięłam ją. Trochę mi wstyd, ale wzięłam ją na pamiątkę. Mówiłam, że Wiki nie podda się bez walki. To nic. Zupełnie o tym zapomni, kiedy zobaczy swoją nową stylizację. I co? Jesteś gotowa zacząć nowe życie? Tak, jestem gotowa! Wsyp sól himalajską do małej buteleczki. Naklej etykietkę na butelkę i przymocuj naklejkę soli morskiej. Tego właśnie trzeba nam do kąpieli. Wypełnij drugą buteleczkę olejkiem do masażu. Masło shea jest świetne dla skóry. Spójrz na tę piękną łazienkę. Chcieliśmy, żeby nasza bohaterka poczuła się jak najbardziej komfortowo i stworzyliśmy idealną atmosferę do zmiany jej looku. Oto Betty. Będzie twoją przewodniczką po świecie relaksu. Betty wiesza ręczniki i nalewa do wanny ciepłej wody. Wsypuje tyle soli, ile się rozpuści. A oto nasza gwiazda.
Wow.
Widać, że Wiki jest pod wrażeniem. Byłam w szoku. To było jak raj na ziemi. I to wszystko dla mnie. Wiki rozpuściła włosy, zdjęła szlafrok i zaczęła swój dzień w relaksującym spa.
Ooh.
Betty zajęła się jej stopami, a Wiki umyła jej włosy organicznym szamponem. Czas zająć się jej twarzą. Próbka kosmetyku, serum i mokra chusteczka. Zaczynamy! Wytnij maseczkę z otworami na usta, oczy i nos.
Wow.
Użyj próbki jako opakowania. Włóż maseczkę w serum i zamknij je. Przyozdób opakowanie naklejkami. Wiki użyła maseczki i założyła specjalne okulary. Jak fajnie! Betty już czeka na Wiki. Kolejny krok to masaż. Wiki od razu się spodobało. Jak tu cicho i spokojnie. Zrelaksuj się. Nie myśl o niczym, a ja zajmę się swoją pracą. Użyję masła shea. Zdziała cuda dla twojej skóry.
Rozmawiałyśmy przez cały czas. Wiki jest taką fajną osobą. Byłam mile zaskoczona. Zakończyły całość masażem twarzy. Dlaczego nigdy wcześniej nie byłam w spa? To dla mnie zupełnie nowy świat. Było super! Betty, bardzo ci dziękuję. Powodzenia w przyszłości! Odrysuj kontury na papierze i wytnij dużo kartek. Zrób cały zeszyt kartek. Sklej je i włóż w klips biurowy. Kolorowa okładka uszczęśliwi wszystkich. Przyklej do niej strony i zamknij zeszyt gumką. Wiki, czas wyjść ze strefy komfortu. Potrafisz chodzić w obcasach? Nie bardzo. Przymierzyła sandałki, ale nie uszła nawet kilku kroków. Jest trudniej niż myślałam. Zeszyt nie powinien spadać. Plecy proste. Wierzę w ciebie. Już po chwili nasza bohaterka nabrała pewności siebie. Dobra robota. Zrób wieszak na ubrania z patyczków bambusa. Dodaj patyczek jako wsparcie. Zrób półeczkę z różowego filcu w grochy. Pomaluj wieszak na różowo. Dodaj drewniane wieszaki. Dobra wiadomość, Wiki. Nie musieliśmy wyrzucać wszystkich twoich ubrań. Kilka nam zostało. Juhu! Świetnie! Na przykład możesz nosić tę bluzkę z tymi spodniami. Paski wydłużą twoje nogi i możesz założyć do tego żółte sandałki. Nasze zadanie to nie tylko kupienie Wiki nowej szafy, ale też nauczenie jej, jak zestawiać ciuchy ze sobą. Ale musisz uważać z tymi sandałkami. Nie możesz nosić ich do wszystkiego.
Aha.
Wiki się przebiera. Pokaże nam stylizacje, które zestawiła z własnych ubrań. Dam ci sukienkę, nie bój się. Mogę wyjść? Miałam tę sukienkę na studniówce. Nadal na mnie pasuje. Zobaczmy pierwszy zestaw. Uważamy, że trochę przesadziłaś. Nie rozumiem, w czym tkwi problem. Wiki, ta sukienka nadaje się do przedszkola, nie na wyjście z przyjaciółmi. Naprawdę? I w białym nie jest ci do twarzy. Potrzebujesz kontrastujących z bielą rzeczy. Zdecydowałam się posłuchać rad ekspertów. W końcu znają się na modzie lepiej ode mnie. Wytnij kawałek przezroczystej teczki. Zapieczętuj krawędzie. Zrób otwór i przyozdób serduszkami. Włóż do środka wieszak.
Teraz ciuchy się nie pogniotą. Mamy dać jej drugą szansę? Jasne. Oto druga stylówka Wiki. Wiki znów się przebiera. To jedna z moich ulubionych stylizacji. Wiki, ta długość już dawno wyszła z mody. Bluzka z kołnierzykiem i rękawami wygląda na ciepłą, ale spódnica nie. Nie wiem, czy możesz nosić je razem. A teraz chodźmy do modowego atelier. Joanna, potrzebujemy twojej pomocy. Musisz stworzyć stylizację dla dzisiejszej bohaterki, ale musi być też jej wygodnie. Przyjmuję wyzwanie. Hej, Wiki, muszę najpierw cię zmierzyć. Jedno spojrzenie na Joannę i od razu wiadomo, że jest profesjonalistką. Ma świetną figurę. Już mam tyle pomysłów. Czuję, że praca z Wiki pójdzie gładko. Wybierzmy materiał. Może coś monochromatycznego? Nie, chcemy, żeby nosiła wzory. Okej. Wiki będzie ci świetnie w takim wzorze, ale musisz do tego dobrać odpowiednie ciuchy. Wytnij kilka kawałków materiału. Zawiążemy sukienkę wokół szyi. Złóż duży kawałek materiału dwa razy. Przymierz spódnicę i skróć ją. Sukienka wygląda fantastycznie! Prawie zemdlałam, kiedy zobaczyłam moją sukienkę. Kwiatowe wzory. Nie doceniałam ich. Widzisz, Wiki? Długa spódnica podkreśla twoje nogi, a nie je chowa. Joanna ma wielki talent. Pokazała mi zupełnie nowy świat. Zróbmy drugą sukienkę. Zaciśnij brokatowy tiul w ten sposób i zrób dużą halkę. Wytnij drugą warstwę z żółtego materiału. O wiele lepiej. Zrób dużą, żółtą kokardę. Przyozdób nią pas. Zrób otwarte plecy. To prawdziwe arcydzieło. Joanna zrobiła zupełnie nową stylizację dla naszej bohaterki. Zrób krok w przód i otwórz oczy. O rany! Wyglądam pięknie! Pomyślałam sobie, czy to sukienka księżniczki? To ty jesteś księżniczką, Wiki. Jest piękna i pasuje do mnie. Zasługujesz na nią. Zupełnie zmieniłam zdanie o stylu. Teraz wiem, że nie powinnam zważać tylko na wygodę, ale też na piękno. Gratulujemy ci z całego serca. Ten bukiet jest dla ciebie. Dokonałaś właściwego wyboru. Jestem bardzo wdzięczna. Spełniły się wszystkie moje marzenia. Daj nam lajka i subskrybuj nasz kanał, jeśli chcesz zobaczyć więcej transformacji lalek.